W ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że wtedy przez lornetki widziałem dziwnie znajomą postać. To ten sam gościu, co go widziałem przez lornetki, tylko po co nas atakuje?
Co to za roboty?
Przypominają te banana boty z wielkiej bitwy, ale tamte zostały doszczętnie zniszczone.
Owszem, to banana boty, a dokładniej stworzone przeze mnie repliki z szczątków oryginalnych botów z wyeliminowanymi wadami, jak na przykład kruchość.
Co to za guzik, naprawdę nie masz teraz nic lepszego do roboty?
Ten guzik prawdopodobnie uratuje nam życie.
Może teraz wygraliście, ale i tak nie uda wam się odbić Mikołaja.
Widzieliście to, on tworzy te portale i prawdopodobnie jest też nowym porywaczem Mikołaja.